Będąc inżynierem procesu, często szukasz najlepszych rozwiązań. Aby w pełni zrozumieć potencjał inżynieryjny, wiedza na temat przestrzeni projektowej jest często pomocna. Projektowanie eksperymentów umożliwia uzyskanie względnych informacji o przestrzeni projektowej przy minimalnym wysiłku obliczeniowym. Ich celem jest efektywne próbkowanie przestrzeni projektowej poprzez zdefiniowanie i wykonanie zestawu optymalnie dobranych eksperymentów. Znajdując optymalne warunki, inżynierowie mogą lepiej zrozumieć proces i ulepszyć go. Simulate 365 zapewnia odpowiednie narzędzia, aby to osiągnąć. Jak działa projektowanie eksperymentów? Projektowanie eksperymentów rozpoczyna się od określenia celów inżynieryjnych. Tutaj należy wziąć pod uwagę czynniki projektowe, które mogą mieć wpływ na dane cele. Kiedy definiujesz eksperymenty inżynierskie, generujesz tabelę danych strukturalnych, które zawierają odpowiednie parametry wejściowe oraz parametry wyjściowe. To pomaga dokładnie zidentyfikować czynniki projektowe istotne dla określonego przez Ciebie celu. Ponieważ zastępuje ręczny proces prób i błędów, to podejście umożliwia znalezienie optymalnych ustawień procesu. Aby zademonstrować projekt eksperymentów, jako studium przypadku wybraliśmy optymalizację kolumny destylacyjnej. Kolumny destylacyjne są podstawowym wyposażeniem używanym w przemyśle chemicznym do przeprowadzania separacji i oczyszczania organicznych chemikaliów. Charakteryzuje je skłonności do konsumowania znacznej ilości energii. W tym studium przypadku celem jest poprawa kosztów inwestycyjnych i operacyjnych dla produktów o różnej czystości. Ekonomiczna optymalizacja kolumny destylacyjnej polega na zminimalizowaniu całkowitej inwestycji. Do rozważenia są wyniki odnoszące się do zużycia energii w postaci pracy reboilera oraz koszty eksploatacji w postaci współczynnika powrotu. W tym studium przypadku chcemy oszacować wpływ liczby etapów i etapu zasilania na pracę reboilera i współczynnik powrotu. Zaczynamy od kolumny z 50 etapami i etapem karmienia pośrodku. Czy separację można przeprowadzić w mniejszej kolumnie? Tak. DOE umożliwia to. Jak rozpocząć projektowanie eksperymentów na panelu kontrolnym Simulate 365? Otwórz filtry. Utwórz nowy filtr, wybierz nazwę i zdefiniuj parametry wejściowe i wyjściowe swojej przestrzeni projektowej. Możesz ustawić zmienne dla każdej operacji jednostkowej i strumienia swojego arkusza. W tym studium przypadku jako parametry wejściowe wybraliśmy liczbę etapów lokalizacji etapu zasilania i specyfikację skraplacza, aby ocenić ich wpływ na pracę reboilera i współczynnik powrotu. Na podstawie zaprojektowanego filtru wygeneruj plik Excel zawierający wszystkie parametry wejściowe i wyjściowe.
Pojawi się na pulpicie nawigacyjnym obok arkusza. Aby zdefiniować zmienne wejściowe, otwórz plik Excel i wypełnij swoje liczby w komórkach wejściowych. Parametry wyjściowe zostaną obliczone i wypełnione automatycznie. Dla wybranego arkusza programu Excel możesz utworzyć scenariusz za pomocą programu Excel Runner. Wybierz nazwę scenariusza, wybierz żądany filtr i arkusz roboczy i rozpocznij symulację. Wszystkie wyniki zostaną obliczone automatycznie. Aby uzyskać dostęp do swoich danych, otwórz arkusz Excel i zbierz odpowiednie informacje. Możesz łatwo przeanalizować swoje dane w arkuszu Excel i znaleźć optymalne rozwiązanie, tworząc tyle różnych scenariuszy, ile chcesz. Simulate 365 Excel Runner umożliwia szybkie i intuicyjne próbkowanie przestrzeni projektowej. Umożliwia analizę i ulepszanie procesu w odniesieniu do dowolnej liczby zmiennych projektowych. Zaprojektuj swoje eksperymenty i wydajnie je wykonuj, aby usprawnić proces. Zaczęliśmy od kolumny składającej się z 50 stopni i osiągnęliśmy ten sam stopień separacji w kolumnie z 10 stopniami przy lepszym zużyciu energii. Zarejestruj się na Simulate 365.com i projektuj eksperymenty już teraz.